Dzień dobry, witam Państwa. Gościem tego odcinka Biuletyn Vlog jest mecenas Michał König. Michał, bardzo serdecznie witam i cieszę się, że znalazłeś czas, cieszę się, że z nami jesteś.
Dzień dobry, dziękuję Konrad za zaproszenie. To zawsze przyjemność rozmawiać o arbitrażu, więc jeszcze raz dzień dobry.
Michał pracuje jako General Counsel, czyli dyrektor biura prawnego w Polskich Liniach Lotniczych LOT. Wcześniej między innymi szefował praktyce sporów handlowych i arbitrażowych w kancelarii Kochański & Partners, tam pełnił funkcję partnera. Jest absolwentem programu arbitrażowego LLM na NYU, adwokatem w stanie Nowy Jork, czyli na uczelni bardzo mi bliskiej, z tym, że ja do egzaminu adwokackiego w Nowym Jorku akurat nie podchodziłem. Także Michał, zazdroszczę i gratuluję. Ponadto myślę, że wiele osób z pewnością kojarzy, że jesteś laureatem konkursu Rising Star Leader of Tomorrow, czyli konkursu dla wyróżniających się prawników poniżej 35 roku życia organizowanego przez Wolters Kluwer Polska i Dziennik Gazetę Prawną. I wiem, że mimo zmiany ścieżki kariery, mimo tego, że obecnie jesteś prawnikiem wewnętrznym, to nadal masz kontakt ze środowiskiem arbitrażowym. Wiem, że pełnisz funkcję arbitra w postępowaniach gospodarczych. Kiedyś pełniłeś funkcję pełnomocnika w międzynarodowych arbitrażach handlowych, inwestycyjnych. Teraz jesteś arbitrem. Także mimo zmiany ścieżki kariery dalej, mam nadzieję, ten arbitraż jest Ci bliski, przynajmniej z tego, co się dowiedziałem, gdy rozmawialiśmy przed rozpoczęciem nagrania.
Zgadza się i dziękuję Konrad za przedstawienie mnie. Tak, pełnię funkcję dyrektora Biura Prawnego w Polskich Liniach Lotniczych LOT, a także w Polskiej Grupie Lotniczej, która jest spółką matką holdingu grupującego spółki sektora lotniczego w Polsce.
Mhm. Pomyślałem, że porozmawiamy o Twojej perspektywie na arbitraż właśnie tej in-house'owej. To znaczy, czy Twoja perspektywa na arbitraż zmieniła się w momencie, kiedy zostałeś prawnikiem in-house? Prowadzimy w ramach SAKIG-u taki cykl nagrań Słyszysz arbitraż, myślisz. Czyli staramy się dowiedzieć od prawników przedsiębiorstw, co myślą, gdy słyszą termin arbitraż. Pełniąc teraz rolę dyrektora Biura Prawnego LOT-u, gdy w jakichś rozmowach pada termin arbitraż, Jaką wywołuje reakcję twoją jako dyrektora działu prawnego?
Moja reakcja na słowo arbitraż i to, co myślę o arbitrażu, jest w zasadzie stała i niezmienna, odkąd się tym arbitrażem zajmuję. Czyli reakcja jest zasadniczo pozytywna. Natomiast kiedy myślę arbitraż, czy słyszę arbitraż w organizacji, w LOT-cie, czy w ogóle w Polskiej Grupie Lotniczej, no to niestety muszę <laughs> przyznać, że w Polsce wciąż mamy zbyt małe zrozumienie istoty sądownictwa polubownego. I podstawowym założeniem jest rozwiązywanie sporów na drodze sądów powszechnych, czy to polskich, czy zagranicznych. Kiedy dołączyłem niemal rok temu do LOT-u i do PGL-u, dowiedziałem się od swojego zespołu, że polityka firmy jest taka, że na arbitraż się nie zgadzamy. Klauzulę wykreślamy, wpisujemy sądy powszechne. Kiedy próbowałem dociec, co stało u takiej polityki, no to w zasadzie nikt nie wiedział. Tak? Tak po prostu było, więc przyjęło się, że się na ten arbitraż nie zgadzamy. No to podejście, myślę, można zgeneralizować jako podejście w sumie sektora publicznego, chyba nadal w Polsce do sądownictwa polubownego. Można sobie przypomnieć ten zalew spraw sądowych budowlanych dotyczących budowy autostrad w Polsce, gdzie była fala pozwów przecież w sądach powszechnych. No a jak tak wiemy, czy niektórzy wiedzą, we wzorze fidikowym ta klauzula arbitrażowa jest, no ale tak z jakichś powodów była wykreślana. Więc perspektywa moja zmieniła się o tyle, że no teraz wewnętrznie w organizacji staram się podejście do tego arbitrażu zmieniać i tam, gdzie jest to uzasadnione i możliwe, zapis na sąd polubowny jednak promować.
Mhm. I rozumiem, że dla większości prawników przedsiębiorstw w ich oczach arbitraż to jest synonim słowa spór, a spór to kłopot. Dominuje takie podejście i tę perspektywę trzeba zmieniać, trzeba to odczarowywać. A powiedz mi, czy klauzule arbitrażowe są popularne w tym sektorze, z którym jesteś związany, w sektorze lotniczym?
Tak, niezależnie oczywiście od podejścia, jakie ktoś może tak mieć uzasadnionego bądź nie, to są zarówno wzorce umowne, które funkcjonują w sektorze lotniczym, jedne promowane przez IATE, czyli Międzynarodowe Zrzeszenie Przewoźników Lotniczych. Są umowy na obsługę naziemną lotniskową, ground handlingowe i tam w tym wzorcu klauzula arbitrażowa jest wskazana.
Są umowy codeshare'owe między liniami lotniczymi, które dotyczą tego, że jedna linia może sprzedawać bilety drugiej linii lotniczej na tak zwanych lotach łączonych. Na przykładzie naszym, jeżeli chciałbyś kupić bilet na połączenie Warszawa-Porto, no to na odcinku Warszawa-Lizbona polecisz lotem, a na odcinku Lizbona-Porto portugalskim TAP-em. No ale to my sprzedajemy ten bilet i potem się z linią lotniczą portugalską będziemy rozliczać. Oczywiście działa to też w drugą stronę. No i teraz przy takiej umowie no ten arbitraż wydaje się być uzasadniony chociażby ze względów na większą poufność, którą arbitraż zapewnia nad sądem powszechnym. Przy takiej umowie codeshare'owej i ewentualnym sporze na jej tle, no to dla wykazania roszczenia czy obrony, no pewnie trzeba się będzie powoływać na dane bardzo wrażliwe dotyczące obłożenia na danej trasie, rentowności połączenia, tego, ile dany pasażer płaci za każdy element w bilecie, bo sam przewóz to nie jest jedyna część ceny. No i żadna linia lotnicza nie chciałaby, żeby takie dane trafiły w ręce konkurentów. No i w arbitrażu tę poufność jesteśmy w stanie zapewnić w dużo wyższym stopniu niż przed sądem powszechnym. Umowy leasingowe, zakupu samolotów, no tutaj te klauzule arbitrażowe często są na pewno proponowane przez drugą stronę.
Mhm. Wiem, że jesteś jednym z założycieli Polish In-House Lawyers Association. Rozumiem, że stowarzyszenie również będzie pewnie promowało arbitraż wśród in-house'ów.
Na pewno za moim pośrednictwem, a także innych członków tego stowarzyszenia, którzy się arbitrażem zajmują, wiem, że będziesz rozmawiał, jeśli mogę zespoilować, z Piotrem Bielarczykiem, to na pewno ten arbitraż będziemy starali się i promować, i wyjaśniać, czym on jest prawnikom przedsiębiorstw.
Michał, bardzo Ci dziękuję za rozmowę. Wiem, że jesteś zajęty, domyślam się tego, tak więc bardzo dziękuję, że znalazłeś czas. Dziękuję również Państwu i zapraszam na YouTube i Spotify. Do zobaczenia.
Dzięki.